Szczęść Boże producentom rolno-spożywczym, polskiemu rolnikowi, chłopu, nie bójmy się tego słowa, i babie na wsi szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Łżeprawicy, implementując eurokołchozowe dyrektywy, ściąga wam na głowę kolejną służbę, no bo Krajowa Administracja Skarbowa to jest służba, to jest gruba pała, którą jak kto kogoś zdzielą, to, to się w głowie zakręci. Oprócz I H A R S-u, y, który ma kontrolować jakość, teraz y, K A S będzie sprawdzał y, rzetelność. No i oczywiście rzetelność musi być, musi być porządek w papierach, ale mnie tutaj, mnie tutaj zdaje się, że y, ta gra, którą było zaproszenie polskiego rolnictwa do eurokołchozu, to jest gra, której nie możecie wygrać, więc póki tylko można, trzymajcie się od tego z daleka. Ja tego projektu popierać nie będę, mimo że panu, szanowny, drogi, bezcenny mój kolego,
Pan poseł Mirosław Suchoń, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.